W ubiegłym roku w naszym kraju funkcjonowało prawie 4000 agencji. Najbardziej popularną formą prawną wśród tych podmiotów są osoby fizyczne, które stanowią ponad 40% wszystkich graczy na rynku. W zeszłym roku powstało 1122 nowe agencje. Najwięcej agencji działa w województwie mazowieckim, śląskim, wielkopolskim i dolnośląskim, najmniej w województwie podlaskim, świętokrzyskim i warmińsko-mazurskim. Pokrywa się to z mapą zatrudnienia w Polsce. Co roku około 500 podmiotów zostaje wykreślonych z rejestru agencji, co świadczy o bardzo wysokiej fluktuacji. Praca tymczasowa w Polsce jest pomostem do stałego zatrudnienia, szczególnie w grupie osób młodych i bez znaczącego doświadczenia zawodowego. Jest to również najbezpieczniejsza forma elastycznego zatrudnienia, dająca pracodawcom możliwość szybkiego reagowania na zmieniające się warunki otoczenia biznesowego. Pamiętajmy, że stosowanie usług HR w Polsce, mimo swojej rosnącej popularności, nadal odbiega od skali, którą spotykamy na świecie. Historia rynku agencji zatrudnienia w naszym kraju jest nieporównywalnie krótsza od tej na rynkach europejskich. Nadrabianie zaległości jest kolejnym powodem, dlaczego polski sektor pracy tymczasowej w ubiegłym roku był najszybciej rozwijającym się rynkiem w Europie. Dodatkowo wszystko wskazuje na to, że w roku 2015 nadal nim pozostanie. Sytuacja polskiej gospodarki stopniowo się poprawia, widać już pierwsze ożywienie na rynku pracy. W roku 2014 skończyliśmy z najmniejszym od 4 lat wzrostem bezrobocia i z dużym optymizmem po stronie pracodawców. Pozytywne prognozy dalszego rozwoju branży agencji zatrudnienia mają zatem bardzo silne podstawy. Przewidujemy, że ten rok zamkniemy z 20% wzrostem w zakresie sprzedaży usług HR. Taka sytuacja jest szansą dla firm wschodzących i kształtujących swoją strategię jako agencje rekrutacyjne. Jedną z takich firm jest WYG HR Consulting. Jest ona częścią grupy WYG, brytyjskiej spółki notowanej na londyńskiej giełdzie papierów wartościowych. Grupa WYG zatrudnia około 2500 osób w 40 biurach zlokalizowanych w 30 krajach na 3 różnych kontynentach. W Polsce WYG działa od 1999 roku i obecnie zatrudnia ponad 200 specjalistów.
Spółki należące do grupy WYG w Polsce świadczą usługi doradcze, planując i wdrażając złożone projekty w obszarze społeczno-gospodarczym, inżynieryjnym, doradztwa biznesowego czy na rynku badań i ewaluacji. WYG w Polsce jest liderem w pozyskiwaniu funduszy unijnych i zarządzaniu wymagającymi przedsięwzięciami zarówno dla przedsiębiorstw prywatnych, jak i instytucji publicznych. Dzięki realizacji interdyscyplinarnych projektów na zlecenie Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej i innych instytucji związanych z problematyką zatrudnienia, WYG może się poszczycić doskonałą znajomością procesów zachodzących na rynku pracy oraz w relacji pracownik-pracodawca. W naszym projekcie skupimy się na roli firmy WYG HR Consulting jako agencji rekrutacyjnej, która może zmienić swoją strategię działania na niskokosztową i idąc za przykładem Ryanaira, zredefiniować funkcjonowanie tego typu firmy na polskim rynku. Aktualnie firma WYG HR Consulting świadczy głównie usługi związane z rekrutacją dla takich firm jak Armatis, ABC Data czy Jeronimo Martins. Forma współpracy z każdą z tych firm jest inna. Pracownicy dla firmy Armatis są zatrudniani bezpośrednio przez WYG. Dla ABC Data takie zatrudnienie trwa tylko przez pierwsze kilka tygodni, a w przypadku Jeronimo Martins firma WYG odpowiedzialna jest tylko i wyłącznie za rekrutację. W naszym projekcie wyróżniliśmy kilka obszarów, w których moglibyśmy zniwelować koszty tego przedsiębiorstwa. Pierwszym obszarem, w którym możemy zmienić strategię firmy na niskokosztową, jest sposób wyszukiwania kandydatów. Aby ograniczyć koszty zamieszczania ogłoszeń, zaproponowano używanie tylko bezpłatnych stron, takich jak Gumtree, a w celu ominięcia ich płatnego odnawiania należy je kasować i zamieszczać ponownie. Kolejnym sposobem jest korzystanie z bezpłatnych kanałów ogłoszeń, na przykład w powiatowych urzędach pracy czy w biurach karier na uczelniach. To pozwala mieć jednocześnie dostęp do wykwalifikowanych i bezrobotnych pracowników bez nakładów finansowych. Ludzie coraz częściej spędzają swój wolny czas na portalach społecznościowych. Do promocji ogłoszeń wśród potencjalnych kandydatów zasugerowano, aby wykorzystać fanpage firmy na jednym z takich portali, jakim jest Facebook, oraz zwiększyć aktywność promocyjną, co jest darmowe i może mieć miliony odbiorców.
Do kontaktu z potencjalnymi kandydatami można wykorzystać obecnych pracowników przez bieżące informowanie ich za pomocą wiadomości e-mail o wolnych miejscach pracy. Taki zabieg pozwala na całkowite bezpłatne dotarcie do środowisk ludzi zajmujących podobne stanowiska. Następnymi sposobami na zmniejszenie kosztów wyszukiwania kandydatów są zamieszczanie plakatów na bezpłatnych słupach ogłoszeniowych czy branie udziału w targach pracy. Pozwoli to bezpłatnie i bezpośrednio dotrzeć do potencjalnych pracowników. Należy też zastanowić się nad założeniem własnej bazy kontaktów w postaci portalu Zatrudnij mnie, gdzie pracownicy sami będą tworzyć swoje profile, zamieszczając CV i wybierając branżę, w jakiej chcieliby podjąć pracę. Taka baza pozwoli szybko i bezpośrednio kontaktować się z samymi zainteresowanymi, co również przyspieszy proces poszukiwania, zaoszczędzi czas i obniży koszty. Kolejnym obszarem, gdzie można zastosować strategię niskokosztową, jest organizacja i przeprowadzanie spotkań z kandydatami. Pierwszą propozycją jest optymalizacja wydajności spotkań poprzez zmniejszenie częstotliwości i zwiększenie liczby osób na każdym spotkaniu. Głównie chodzi o szkolenia i prezentacje masowe, na które przychodzi około 30 osób. Ponadto należy lepiej selekcjonować przyszłych kandydatów przed rozmowami indywidualnymi. Kolejną rzeczą jest pozbycie się ulotek podczas prezentacji. Pozwoli to na obcięcie kosztów wydruku. Przed spotkaniem należy poinformować kandydatów o możliwości samodzielnego wykonywania notatek. Aby zmniejszyć koszty masowej prezentacji, które opierają się na wynajęciu sali i zorganizowaniu całej logistyki wydarzenia, można przygotować prezentację online w postaci filmiku, a następnie sprawdzić, czy dany kandydat obejrzał film testem z treści prezentacji. Chcąc zaoszczędzić na kosztach kontaktowania się z kandydatami, można do tego celu zastosować internetowe bramki SMS, które są bezpłatne. Pozwoli to na szybkie, a jednocześnie bezpośrednie przekazywanie informacji. Innym rozwiązaniem oszczędzającym czas i obniżającym koszty jest przeprowadzenie wstępnej selekcji kandydatów za pomocą przygotowanego uprzednio testu kompetencji zamieszczonego na stronie internetowej. Spowoduje to zwiększenie odsetka rozmów indywidualnych zakończonych powodzeniem. Wynajęcie sali konferencyjnej to główny koszt organizowanych spotkań, można zatem zainwestować we własny obiekt, będący jednocześnie dodatkowym źródłem przychodów z wynajmu innym jednostkom. Innym obszarem działań jest zawieranie i obsługiwanie zawartych umów. Aby znacznie obniżyć koszty, należy znegocjować z klientami jak najdłuższy okres trwania umów. Zniknie wtedy potrzeba dodatkowych spotkań i przygotowywania nowych kontraktów. Pomóc również może podpisywanie umów tylko w biurze. Pracownicy będą zobowiązani stawić się osobiście, aby podpisać umowę, dzięki czemu unikniemy dodatkowych kosztów dojazdu. Żeby zautomatyzować obsługę umów, należy dążyć do tego, aby wszyscy pracownicy danej firmy mieli ten sam czas rozpoczęcia i zakończenia bądź przedłużenia umowy. Pozwoli to usprawnić przygotowywanie i rozliczanie umów, co zaoszczędzi dodatkowy czas i pieniądze.
Te trzy obszary dają duże możliwości przy strategii niskokosztowej firmy. Również można obniżyć wydatki związane nie tylko i wyłącznie z branżą agencji rekrutacyjnych. Pierwszym sposobem jest zmniejszenie powierzchni biurowej do minimum. Kupowany do biura sprzęt może być poleasingowy, a oprogramowanie darmowe, np. OpenOffice. Można również obciąć koszty drukowania, szczególnie w firmie, gdzie drukuje się bardzo dużo, m.in. poprzez korzystanie z zamienników tonerów, drukowanie w oszczędnym trybie czy ponowne wykorzystanie na własne potrzeby zadrukowanego po jednej stronie papieru. Aby zaoszczędzić na kosztach wysyłki dokumentów pocztą, przechodzimy na wysyłanie ich drogą elektroniczną. Z myślą o środowisku i portfelu firmy należy wyrobić w pracownikach nawyk wyłączania niepotrzebnie zapalonego światła i sprzętu. Następnie można renegocjować umowy dostawców energii, telefonii komórkowej i internetu w celu otrzymania możliwie najniższej oferty za usługi. Dobrym sposobem na obniżenie kosztów płac jest przyjmowanie studentów na bezpłatne praktyki zamiast pracownika na etat lub zatrudnianie pracowników, od których nie trzeba będzie płacić składki ZUS, a do takich należą m.in. studenci, emeryci i osoby, które mają już umowy na kwotę minimum 1750 zł. Ostatnią naszą propozycją jest zrezygnowanie z firmy sprzątającej. Zastąpić ją może grafik sprzątania dla obecnych pracowników. Jak widać, jest wiele możliwości wprowadzenia strategii niskokosztowej. Zaproponowane sposoby pomogą znacznie zredukować koszty i zmaksymalizować zyski, a to przełoży się na odniesienie sukcesu.